Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na ten moment czekałem bardzo długo. Wyobraźcie sobie, że przyjechały wszystkie klamoty, które są potrzebne do tego, żeby złożyć mój silnik. Silnik, jak ci, którzy oczywiście śledzą mój kanał, wiedzą, że uległ awarii, więc dzisiaj jest ten dzień, gdzie zobaczę wszystkie w jednym miejscu, w jednym czasie, wszystkie te klamoty, które są potrzebne do tego, żeby zbudować bardzo mocny, zakuty motor. Co zostało odratowane, co wykorzystamy, co nowego wjechało, więc pokażę Wam dzisiaj. Słuchajcie, tak jak widzicie, jesteśmy przed moimi wszystkimi częściami, ale o tych częściach i o tych partsach, tych takich performersach opowie sam Michał, który mnie tutaj zaprosił, no bo wiadomo, że ja się na tym tak naprawdę do końca nie znam. Więc Michałku, może zacznijmy od tego, co zostało z mojego silnika.
Już żeśmy ten temat raz poruszali, ale oczywiście
Dzisiaj Michał powiedział, że będzie doktorem <laughs> i będzie pokazywał.
będę. Twojego silnika nie zostało za dużo, ale coś udało się odzyskać. Przede wszystkim odzyskaliśmy blok, udało się uratować dartony, wał korbowy i korbowody. Urwał się zawór, wiesz, to no nie ukrywam, że dużo jest tam też twojej winy w tym, jak bardzo zniszczony został ten silnik, ponieważ widzieliśmy to na filmie, hamowanie silnikiem, który aż tak zaczął walić, nie było mądre, bo mogłeś od razu ten motor zgasić i prawdopodobnie straty byłyby dużo, dużo mniejsze.
Wiem. No wiem.
Prawdopodobnie wymienilibyśmy zawory i być może jeden tłok i pojechali dalej. Natomiast tutaj zawór zrobił totalne spustoszenie, schamowałeś się ze 164 biegami w dół do zera i jeszcze po chwili motor chodził, dopiero go zgasiłeś, więc nie mamy tutaj...
Okej, to jest moja wina. Ale wiesz, ja miałem przeświadczenie, że dobra, może nie wiem, może cewka, może paliwa zabrakło, może coś, może...
No nie, no ten stuk nie świadczył o cewce, także...
Okej. No, ale wiesz, ja nie mam tych stuków na co dzień, więc nie rozróżniam, że ten stuk to jest zły, a ten stuk jest okej, więc...
No wiem, byłeś jeszcze w kasku, wiadomo, adrenalina, wszystko.
No,
No ale stało się jak się stało, się nie odstanie. Najważniejsze, że 80% udało się uratować. Wał?
Co do wału, wał, jeżeli dostał, że te korbowody i ten tłok dostał, to ucierpiał tłok, jak widzieliśmy na...
Nie, wszystko zostało... Tłoki zostały zmasakrowane tak naprawdę.
No tak, no bo to widzieliśmy na poprzednim...
I urwany zawór przeleciał przez kolektor ssący, dostał się do wszystkich tak naprawdę cylindrów.
Tak, to wiemy, bo to...
Wyleciał głowicą przez turbosprężarkę, którą też zabiło. No i...
A właśnie, jeszcze turbosprężarki nie ma.
Nie ma. Ale już zamówiliśmy nową, także spokojnie.
A, jeszcze jak to kosztem. Rozmawialiśmy dosyć długo i debatowaliśmy na temat oczywiście poprawienia i całej jakby struktury. Znaczy ja to nazywam struktury, bo jakby dowiedziałem się, że kupno nowych wałków Kelforda pozwoli nam na osiągnięcie innego momentu obrotowego, jak i trochę mocy, dobrze?
Mhm. Zwiększamy przepływy w głowicy, co powoduje też większą wydajność, tak?
Mhm. Jeszcze do tego dochodzi, no ale dobra, wracając, idąc dalej, co odzyskaliśmy tylko blok.
Odzyskaliśmy blok, dartony, wał, korby.
To dużo, to jest bardzo dużo, czyli korbowody zostały specjalnie zmierzone.
Tak. Korbowody są zmierzone, są doważone, jest wszystko sprawdzone. Tak zwane winkle, główki korbowodów również są wymienione na nowe, żeby nie było tutaj półśrodków. Dopasowane są do nowych sworzni tłokowych.
Mhm. No i wjechały nowe, nowe.
Kupiliśmy nowe tłoki Coswortha.
Czym się charakteryzują te tłoki? One były ale to są takie same jak ja miałem wtedy?
To jest kuty tłok. Są to tłoki też kute, tam też miałeś kute, nie pamiętam teraz jaki to były, chyba Manleye.
Mhm.
Natomiast no to jest Cosworth, Cosworth Omega to jest tak można powiedzieć top liga, jeśli chodzi o tłoki. Bardzo mocne, zdarzało się, że kilkadziesiąt tysięcy kilometrów takie tłoki jeździły bez
I to wszystko po to, żeby dmuchnąć więcej mocy.
uszkodzeń.
Oczywiście uszczelka, tak?
Tak. Uszczelka głowicy, cały zestaw jest seryjny, no bo ona się sprawdza tutaj najlepiej, nie ma co kombinować z jakimiś innymi produktami.
Aha. Śruby ARP wjechały.
Śruby ARP, tak, blok został teraz skręcony na ARP szpilkach, bo wcześniej były to seryjne, mówię o szpilkach do wału korbowego, czyli wszystkie stopy są poskręcane arpami, głowica będzie skręcona arpami i tak naprawdę co, no.
Aha, aha. Głowica dostała też nowe zawory i...
Głowicę musieliśmy kupić, nie, głowicę musieliśmy całą kupić nową.
Tak.
Zostały wymienione w niej zawory, oczywiście Wjechały wałki, sprężynki i talerzyki. Mocniejsze, tak?
Wiesz co, bo wałki, bo dlaczego zdecydowałem się też na wymianę wałków, bo każdy i tak jeździł na seryjnych, bo seryjne były wystarczające.
Seryjne wystarczają do pewnego momentu.
Tylko że jak wspomniałeś, że faktycznie te przepływy, tak, większe.
Tak. Czasy, wszystko wałków, no jakby się zmienia.
I my będziemy prawdopodobnie jeździć ze zwężką, czyli z czymś, co będzie ograniczało dopływ powietrza przez turbosprężarkę.
Tak. Dokładnie. Będziemy musieli przez małą dziurkę zassać.
Dobrze mówię? Więc wałek też między innymi pomoże jakby uzyskać większy moment i moc.
Pomoże. Moc.
Widziałem wykresy tego zestawu, takiego zestawu, to był imponujący. Enkowe samochody są, że tak powiem, przez tą zwężkę dosyć mocno zdławiane, więc one... Ja jak jeździłem w rajdach, to miałem niecałe 300 koni, a na paliwie 305 i to był apogeum tego.
No dzisiaj jest troszeczkę więcej się robi, ale to jakby też poszło trochę do przodu i programy, i paliwo, i wszystko.
Tak. Więc te wałki nam pomogą. Natomiast też między innymi zamówiliśmy skrzynię sekwencyjną, która będzie wstawiona do naszego samochodu. Jest specjalistyczna gałka, specjalistyczny drążek, który będzie też zamocowany, ale o tym oczywiście, o tym wszystkim będziemy mówić w kolejnych odcinkach.
Tak.
Więc ja myślę, że to wszystko, co poskładamy do kupy wraz ze sekwencyjną skrzynią biegów, no będzie chyba już takim topowym zestawem.
Będzie topowym zestawem i na pewno będzie można osiągać moce rzędu 500 koni na pewno. Wszystko zależy, jakie turbo tu przykręcimy, tak? Bo zestaw wytrzyma.
No właśnie, jeszcze z tą turbiną. Czy seryjna turbina myślisz, że na...
Słuchaj, no tak naprawdę jeżeli mamy jeździć w przyszłym roku jakieś rajdy, może nie cały cykl, ale wybiórczo, jak nas nie zamkną, to turbo zostawimy seryjne, no bo co, zwężka 34 i jedziemy, tak?
Jak nas nie zamkną? <laughs> Wiadomo, że w tym roku Barbórki warszawskiej nie będzie. Wszystko to było kupione po to, żeby zdążyć na warszawską Barbórkę. No i teraz...
Zdążymy.
No my zdążymy, ale Barbórka nie zdąży. Ja, że tak się przygotować.
Na następną.
<laughs> Więc słuchajcie, no ja w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, co przygotowaliśmy, co kupiliśmy, co Michał odzyskał, co uratował, więc w kolejnym odcinku, który będzie poświęcony odbudowie i budowie zakutego, mocnego motoru, będzie zdecydowanie więcej, bo zrobimy już chyba montaż w
Montaż. Znaczy całkowite złożenie motoru, tak?
całkowite złożenie, to po pierwsze, po drugie wstawimy sekwencję, lutek z krótkim przełożeniem, o tym nie mówiłem, bo te krótkie przełożenie właśnie będzie charakteryzowało się tym, że będzie krótkie, ale
Z krótkim przełożeniem. Auto będzie sprawniejsze.
<laughs> auto będzie chyba tak, zwinniejsze i szybsze.
Do tego, do czego potrzebujemy, akurat przełożenie krótkie będzie idealne.
Będzie tak, będzie idealne przede wszystkim na track daye, czy takie KJS-owe, no i też oczywiście na rajdy, no bo jak wiedzie ta zwężka, to to pozwoli na to, żeby te zbiegi, cały ten moment obrotowy i moc była w krótkich zakresach i będzie
Dokładnie.
Będzie szybko.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Widzimy się w kolejnym, więc bardzo by nam było miło, żebyście dali subskrypcję i lajkera i zostali z nami na dłużej. Jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany, właśnie, jeżeli ktoś z Was posiada Lancera, czy też Subaru, czy samochód, który chciałby przeserwisować, przygotować, czy też zrobić track dayowo, czy rajdowo, to oczywiście Michał zaprasza jak najbardziej.
Zapraszamy.
Oczywiście na hasło Felix dostaniecie zdecydowanie lepszą cenę.
Podwyżkę.
I oprócz tego, że zapraszam Was na swój Instagram, to też chciałbym bardzo gorąco polecić Instagram 7 Motorsport, bo oprócz tego, że są wyścigi, wyścigi górskie, wyścigi płaskie, rajdy, no jak Rallycross, tam też się naprawdę dużo dzieje.
Rallycross.
Jeżeli jesteście zainteresowani, wchodźcie i zobaczycie, bo naprawdę warto.